Dzień dobry, dzisiaj chcę Wam pokazać, z jakich materiałów wykonuję zelówki. A więc zaczynamy. Takim podstawowym materiałem na zelówki w butach damskich i męskich jest guma francuska grubości dwa i pół milimetra w kolorze beżowym, karmelowym, brązowym i czarnym. Ma dobre właściwości, jeżeli chodzi o ścieralność i ładnie komponuje się z flekami tej samej marki. Kolejnym takim bardzo popularnym materiałem, bardzo dużo, duża ilość kolorów. Tutaj są gumy dwóch firm, Vibram i Topy, grubości jeden milimetr oraz jeden przecinek osiem milimetra. Można stosować te zelówki do butów nowych w celu za-, zabezpieczenia podeszwy skórzanej przed zdzieraniem, jak i do już troszeczkę schodzonych butów. Ta guma czym się charakteryzuje? Oprócz tego, że jest bardzo duży wybór kolorów, można dopasować do większości butów, to są bardzo odporne na ścieranie. Następną gumą, jaką często używam, jest ta oto guma o grubości jeden przecinek osiem milimetra. Charakteryzuje się tym, że jest, ma właściwości antypoślizgowe, jest dosyć elastyczna. Bardzo dobrze sprawdza się na gładkich powierzchniach, na przykład na kafelkach. Stosuję ją do butów o delikatnych podeszwach, jakiś czółenek, delikatnych kozaczków, gdzie gumy o większym bieżniku wyraźnie by nie pasowały. Tak więc tą gumę polecam jako gumę antypoślizgową. Następną gumą jest, to są zelówki Vibram. Więc te zelówki są w dwóch kolorach, brązowym i czarnym. Są bardzo odporne na ścieranie. Czym one się wyróżniają od innych zelówek Vibram? A więc grubość tych zelówek to trzy milimetry. Są bardzo odporne na ścieranie. Używam je do większości butów damskich, jak i męskich, gdzie już te zelówki oryginalne są w jakimś tam stopniu zużyte. Są dosyć sztywne i ładnie też komponują się do, do obuwia.
Tutaj kolejne zelówki Vibrama w kolorze beżowym, brązowym i czarnym o grubości dwa przecinek dwa milimetra. Do tego do wzoru też są fleki dostępne. Kolejne zelówki Vibrama. Struktura taka wybuchowa. Ładnie się prezentują. Do tego też są, można dopasować fleki. Bardzo często też te zelówki zakładam. Do tych też pod wzór są fleki. Jeśli chodzi o gumy bardziej elastyczne, mniej twarde, to tutaj taki wzór Vibrama w trzech kolorkach. Fleki z tej serii też są bardziej elastyczne, a więc cichsze w chodzeniu. Przyczepność też jest dobra w tych zelówkach. Grubość tych zelówek to też coś około dwa przecinek dwa milimetra. Jeśli chodzi o buty z podeszwami skórzanymi, często jest tak, że klienci przynoszą do naprawy, jak już spody są prawie całkowicie zdarte. Oryginalnie grubość spodów skórzanych w butach to około cztery i pół do pięciu milimetrów. Jeżeli takie spody są już bardzo zużyte, no to trzeba dać albo zelówkę skórzaną takiej samej grubości cztery do pięciu milimetrów, albo z gumy. Do tego celu są specjalne zelówki o grubości czterech i pięciu milimetrów. Struktura tych zelówek imituje skórę. Zelówki są bardzo sztywne. Właściwościami, jeżeli chodzi o grubość i o sztywność, przypominają skórzane podeszwy, które są stosowane do, do obuwia.
Te zelówki używam, jeżeli buty są już bardzo zużyte, a klient nie chce zelówek skórzanych, decyduje się na gumowe, to wtedy trzeba zrobić takie grube zelówki, żeby but zachował swoje właściwości, żeby sztywność tej gumy była bardzo podobna do sztywności oryginalnej skórzanej podeszwy. Dzięki temu but zachowa swoje właściwości, kształty i formę, a zelówki dobrej jakości będą długo służyły. Kolejne zelówki są to włoskie zelówki, głównie stosowane do drogich markowych butów. Jeśli chodzi o zelówki do butów sportowych, adidasów, trampek, to używam takie zelówki. One też są grubsze. Jest to drogi materiał, ale bardzo, bardzo dobry, odporny na ścieranie. Jest bardzo elastyczny. Nadaje się do obuwia sportowego na same zelówki, jak i na całe spody. Ten materiał występuje też w grubości sześciu milimetrów. Można z tego materiału dorobić też fleki do butów sportowych. Tańszą alternatywą na zelówki jest taki materiał. On już niestety jest troszeczkę twardszy. Natomiast zelówki z grubszym bieżnikiem, stosowane zazwyczaj do obuwia zimowego, jesiennego, to dajmy na to, występuje w czterech kolorach. Można dopasować do koloru spodów. Jest to materiał gruby, z gęstym wzorem, o dobrych właściwościach, jeżeli chodzi o ścieralność i o strukturze i właściwościach antypoślizgowych. Jeśli chodzi o cieńszy materiał, to tutaj polecam W trzech kolorkach. Guma jest wyraźnie cieńsza od poprzedniej, a ma też właściwości i strukturę antypoślizgową. Teraz już taki lepszy produkt. W dwóch kolorach występuje. Właściwości antypoślizgowe i bardzo odporny na ścieranie. To oczywiście zelówki Vibram, jeżeli chcemy, żeby nasze buty wytrzymały o wiele dłużej, jednocześnie właściwości, żeby były antypoślizgowe, to polecam ten produkt. Kolejnym produktem są to zelówki typu, typu Trapper włoskiej produkcji w trzech kolorach. Też bardzo często je stosuję. Z tej samej marki. Jeśli ktoś by chciał kolorowe zelówki, to też są dostępne. Więc tak w skrócie to są najczęściej używane zelówki, które ja używam w swoim zakładzie do naprawy obuwia. Jak widzicie, troszeczkę jest tych zelówek. Jest jeszcze sporo zelówek, które zamawiam specjalnie do danego buta. A więc jeżeli chcecie, żeby dobrać zelówki dla waszych butów, to zapraszam do mnie, do mojego zakładu szewskiego. Postaram się dobrać odpowiednie materiały do naprawy. Dziękuję bardzo za uwagę.